Aj, nie mam TPK na chatę. No, zajebiście, młody misiu, dobra robota. O! Szmaciarzu zajebany, bym ci wypierdolił petardę, jak się obsrałem. <laughs> Dobra.
No Śmieciem zwykłym.
Co?
To.
Nic mu nie oddasz?
Boli cię to, boli cię to, tu cię to boli, w serduszku cię to boli.
Boli, stary, bo ci miałem to zabrać, ale ściągnąłeś tę papugę, stary, to jest przyciągnięcie, wiesz, co to jest?
Pierdalaj.
Rodzice, wychowali ci rodzice! Wychowali ci rodzice, śmieciu!
Pierdolę, co tu się dzieje? To są igrzyska śmierci na żywo, a bogacze się bawią, widzowie! Co to? Ej! Kurwa!
No i dobra, widzisz to, co to jest!
Denis Załęcki. 5 zł 55 groszy. Witam Nawcia kochanie. Z Boxdelem odpalamy agencję, czy nie chciałabyś NAVCIA wystąpić ze mną na mojej niebieskiej platformie? Dopytuję, bo widziałem twoje stópki i są ładne.
Nie, ja podziękuję. Dzięki, Denis Załęcki, za 5,55.
Dziewczyna, ona mi się wydaje, że to nie jest taka właśnie kurwa jak te wszystkie.
Jak te kurwy?
No, tylko ona się wydaje taką być bardzo fajną, Przyjazną dziewczyną.
Normalną, fajną.
No chyba, że se lubi jakiegoś deep throacika zajebać ostrego, to, ale to na plus akurat, tak?
No fajnie.
<laughs> No spoko, nie?
Spoko, nie?
Nie, ale fajna dziewczyna. Ja na twoim miejscu bym pomyślał, bo tu już...
Tuszola prześwietla, ale ma styl.
Dobra, Jesteś frajer, taka prawda.
Ty jesteś frajer bity jebany, kurwa.
Ty powiedziałeś, ty powiedziałeś, ja miałem wyjebane, ja miałem wyjebany, jesteś pazerny, no, a jesteś pazerny na 5 stówek, na 5 stówek.
Zarzekałeś się, kurwa, chciałeś, kurwo, dokładnie, ty jesteś chytry, jesteś jebany, uzależniony,
I nigdy nigdy na ryby nie jedziemy. Nigdy na ryby nie jedziemy, spierdalaj, spierdalaj, se łów, kurwa, na łódce, łów se na łódce, kurwa. Obyś zatonął, śmieciu, kurwa, Titanic.
Oby ci się kalosze przedziurawiły, ty kurwo zajebana.
<laughs> Powodzenia.
No, dziękuję panowie za
Obyś przegrał wszystkie pieniądze, nara.
Sery, on nie miał styl, zmienił.
O, teraz to się będzie grało. <laughs> Jaka kochana. Widzowie.
Jakie F5, moi drodzy? Sprankowałem was. Ej, jakie dobre, ej, jaka dobra kamera! Co to jest za w ogóle ustawienie?
Jak już macie stracić robotę i wiecie, że będziecie mieć problemy finansowe, to wyślijcie wszystkie pieniądze mi. Chociaż mi będzie dobrze.
Let's go.
Daj mi boosta na midzie i cofnij na...
Wow, WNX. O chuj. Dobra. Ta. Co jest, kurwa? To jest niewiarygodne. To jest, kurwa, niemożliwe.
O, czekaj, o, patrz, pyk, pyk, cyk i jest git, kurwa! Zobacz, jak to jest.
Kurwa, zwariuję.
Ja, ty jesteś takim idiotą. Na przyszłość klikasz.
Ciekawe, czy Emisia też tak umie gotować.
Na pewno, na 100%.
Emisia wygląda taką, co umie, no.
A po czym po oczach to widać?
No widać, że taka swojska, normalna dziewczyna i trawę kosi i wszystko. Ja mu ostatnio wrzucała, że trawę kosi.
No tak, no ale on po to wrócił. No tak, to prawda jest.
Trawę skosi, konia zwali.
No jeszcze wygląda
Let's go.
Daj mi boosta na midzie i cofnij na...
Wow, WNX. O chuj.
Swe...
Co?
Co? Swe powiedziałem.
O, teraz to się będzie grało. <laughs> Jaka kochana. Widzowie.
Smoke jakiś. Daj flash, daj flash, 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 Abis. Kurwa! Szybciej, szmato! Rozjebałem myszkę, gratuluję ci.
Fajnie,
Default na górze, kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Smacz, kurwa!
Petarda, petarda!
O kurwa, ale zajebał!
Gol, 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 gol!
Szymański! Ale wypierdolił bombę! Ja pierdolę, ty!
Ale petara, ósma minuta!
Widzowie! 100 zł było postawione, 400 do wyjęcia! Ej, jest łącznik! Emisia normalnie, widzowie, jak miała 14 lat, to z woźnym szlugę jarała.
Jestem, kurwa. Zaraz wam powiem, kim jestem.
Przebojowa dziewczyna taka, ale ona lubi adrenalinkę. Mi się podobają takie.
Dwóch banan.
Siedzisz na przykład w restauracji, tu cię smyrnie po fiutku, takie brudne zagrywki.
Kurwa,
Mi się wydaje, że ona lubi takie stosować.
Plecy, dzięki.
<laughs> Także nikt nie widział, wiecie, o co chodzi.
W sobotę.
Witam, kurwa. Aha, i ty tu śpisz, a on się tu wciera?
No.
Pierdolisz.
No tak, jak? Jak?
O kurwa. No nie no, to jest przypał.
Przecież to było od początku widać, że ona śpi obok. Się śmialiśmy z tego.
Serio?
Chodzimy z darami.
No tak, ona ma kurwa metr od niego łóżko.
Ja pierdolę.
Pierdolę, znowu tych imigrantów wpuszczają na środek, Kasprzyk kurwa Czechów mieszkania wynajmuje.
Ukraińcom i
Debil? Debil. Stój tak, Mork.
Swajcył się jeden.
Oj, oj, Piotr Szeliga, klipuj.
Proszę ci.
Zgól tą brodę. Poczekaj chwilę. Zgolić brodę. To daj mi sekundę. Poczekaj, muszę na chwilę wyjść. Wiesz co, szukałem, gdzie twoje zdanie może mieć jakąkolwiek wartość i nie znalazłem, dlatego wrócę sobie tutaj i obejrzymy po prostu YouTube'a.
A jest... Dobry jest. Pierwszy lawa. Drugi gibek. Trzeci to. Czwarty fioletowy. Piąty zwykły. Szósty ten sweet and sour.